To się kameruje się. Dobra. Pierwsza sprawa, czy jest wyższa moja, czy... Pierwsza sprawa jest taka, że jest chyba sztywniejsza niż moja.
Możliwe.
Mam wrażenie, że jest twardsza, ale na wysokość jest...
Podobnie.
Niżej, się, niżej siedzę, ale kierownica wyżej.
No wyżej jest kierownica.
Tu ma sprzęgło linka czy hydrauliczne? Linka. Dobra. Where is kranik?
Nie ma.
Na wtrysku jest? Ha! Luks!
To w ogóle nie pali.
Z pierwszego czy ma dekompresator?
Pierwszego powinien zapalić. Tylko musi dobrze kopnąć.
Ty, jak to chodzi? Ale jest głośno. Dobra, moi drodzy, dzisiaj jesteśmy na testach Kawasaki K X F dwieście pięćdziesiąt <laughs> i powiem wam szczerze, że brzmi ona przepięknie, ale jest sztywniejsza niż moja Honda.
Ale jest wciul głośno. To jest taka pierwsza sprawa, którą ja zauważyłem, że jest naprawdę głośno. Ojej, przez to błoto się tak... Nie chciałem się przez to błoto pchać. A przez to... Ale ma zbieranie Franca. Nie no, jestem za osobiście taki... Albo po prostu ten egzemplarz jest taki dopasowany pod moje umiejętności, albo mi się po prostu tak dobrze na niej jeździ. Nie no, ale zarąbiście mi się tym jeździ. Ale on taki ma... Skręt ma krótszy niż Honda. To jest pierwsza sprawa, którą zauważyłem. Ale zarąbiście mi się tym jeździ. Huhu! Ale zarąbiście to chodzi. Naprawdę. Nie wiem czemu. A może przez ten dźwięk ja się tak fajnie czuję na tym? Woo! Jedzie to! Ale na koło fajnie wstaje.
Ale zarąbiście fajnie słychać ją. Tak jak ziomeczek przed chwilą jeździł.
Opa jak jedzie. Przez ten, przez
Ja wsteczny ma, no. W automacie dla młodego w sam raz.
Dobra, jedziemy. Dobra, tak będzie szybciej.
Nie, on nie wchodzi mu po prostu biegi mu nie wchodzą tym. Luz mu nie wchodzi na tym, nie?
Ty, ale mam wrażenie, że jest mocniejszy niż moja. Nie wiem, czy przez ten ziemi się tak wydaje, ale jak na czwartym biegu jadę, daję i ona sama się podnosi.
Na piątce go podnosiłem. Znaczy tak, żeby go podnieść, nie?
No.
Na kole, kurwa, ja pierdolę. Na kole tam jeszcze ten.
Ty, ale zarąbiście chodzi. Wciul mi się fajnie jeździ, ale ma skręt mniejszy niż ja. Jakbyś na mojej siadł, tu tak to założyłem, skręcam i wiesz, na mojej sobie bardziej zawracam. Masz mniejszy skręt. Ale chodzi zarąbiście.